Hejka, widzowie, z Nexor, witam w kolejnym odcineczku z N X C dwa, czyli Nexor Crafta dwa, ze mną jest TheKosa, czyli Kosa. W dzisiejszym odcinku pójdziemy do, ter-, do Netheru.
Jestem, siema.
Jak się odcinek wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika możecie bić na kanał Kosy, możecie bić na jego biznes też, jak kogoś interesuje, e, na przykład e-booki, to możecie wbić. Link w ko-, link dasz w, koment-, w komentarzu, opisie damy pod tym odcinkiem.
Dajemy linka w komentarzu. Yy, w opisie.
Jak się wam coś takiego spodoba ten odcinek, to łapa, subik, a my już zaczynamy. Pokażę wam, co się zmieniło podczas, e, pod, przed odcinkami. Zmieniło się to, zbyliśmy kopalni z Kosą, zdobyliśmy żelazo i diamenty. Ja mam teraz diamentowy kilof jeden i mam żelazną zbroję i jedzonko przygotowane. Bo dzisiejszym odcinku pójdziemy do Netheru.
Jest, jest.
I czego to, i do, co, i chyba co, kiedy wy to oglądacie, to my, bo my byliśmy ostatnio, kiedy graliśmy, to byliśmy w jaskini, wybraliśmy dużo złota, dużo diamentów i dużo żelaza. Kosa mo-, poka-, może powiedzieć o tym.
Nic nie muszę iść do Netheru, widzowie.
Idziemy do Netheru. Zaczynamy dzisiaj od Netheru. Czy masz ubrane coś, e, złotego?
Nie.
Samorodki złota! Bloki złota, chodź, będziemy mogli się handlować piglinami.
Masz? Nie samoróbki, trzeba mieć złoto.
Mamy. trzydzieści siedem. Ile bierzemy go?
Wszystko.
Nie. Weźmy go przynajmniej siedemnaście.
Ty też masz cztery sztabki. Masz złoty pancerz. Tu nic. Tu nic.
Mamy... Ile ty, ile, bo ile bierzemy bi-, złota? Ty ile chcesz złota, ile ja? Musimy porówno wziąć, po ile bierzemy.
To dam ci wszystko i ty będziesz handlować.
Czekaj, może weźmiemy tak.
Masz. Ci dałem.
No, daj. Dobra. Stój, bo ja coś robię.
Widzowie, dzisiaj oboje, obydwoje gramy na padzie.
Mhm.
Ja mam zepsutego pada i migałka lata do, do góry.
Mas, kosa. Mamy po dwadzieścia jeden złota. Ty masz dwadzieścia jeden, ja mam dwadzieścia jeden.
O.
Porówno.
No i dobrze, idziemy.
Ale dlaczego mamy złotą rzecz? Możemy powiedzieć, bo jest, tak, jest takie coś prowadzone w Minecrafcie, jest jak nie ma złotej rzeczy ubranej na sobie, to cię biją pigliny. I to jest prowadzone od nowego Minecrafta.
Idziemy.
Bo kiedyś w Minecrafcie było, to pigliny cię biły. To zostało prowadzone w nowej części Minecrafta, nowej aktualizacji. Więc będzie, my będziemy mieli ciężej, bo my gramy na modach.
Okej.
Mhm.
Będzie szybka sprawa, jak od razu wszystko znajdziemy.
Słabo... Słaby rest, powiem. A na czym dzisiaj się skupiamy? Nasz cel. Kurde, na Endermanach i na Bastionie. Musimy iść po drewno, żeby zabudować się. A sobie tu będzie drewno neterowe, to po co mam iść?
Nie, trzeba najpierw oznaczyć portal kordami.
Okej. To ja mam plan na to.
Najlepiej napisać. Jak to się pisze tutaj? Nie da się?
E, strzałka e, prawa albo lewa.
A, prawa.
Mhm.
Yy, czekaj, minus trzy, czekaj, muszę stanąć tutaj.
Minus dwadzieścia siedem na dziewięćdziesiąt pięć na dwadzieścia osiem.
Yy, minus trzydzieści. Cicho, ja jestem tutaj, więc jest minus trzydzieści.
Na dziewięćdziesiąt pięć na dwadzieścia osiem.
Minus. Gdzie jest minus? Tu jest minus trzydzieści.
Minus trzydzieści.
dziewięćdziesiąt pięć i
dziewięćdziesiąt pięć i dwadzieścia osiem.
przecinek dwadzieścia osiem.
Au.
Dobra, napisane.
Posrało ci coś!
O!
Chyba ci coś posrało!
Chodź na dół.
Się tu z nimi bije.
Nie bij się z nimi, chodź.
Na razie zabiłem paru.
Na to czerwony obszar idź. Czerwony. Smoki są nawet. Gaz. Jest wszystko.
O, zabite. Jest. E, e. Jest.
Mi się mieczyk już kończy.
O kurw. To się z nimi bije.
Fajnie. Ja mam dwa serca. Mi się udało.
Nie. Ty!
Będzie śmieszne, jak Daniel znowu zginie.
Nie.
Widzisz mój nick?
Na razie nie. Tych kostek to jest pełno. To robiliśmy w pierwszym sezonie Nexorcrafta? Pamiętasz? Bo to jest dalej Nexor Craft, tylko skró- skrócona nazwa.
O, coś w tym stylu. Teraz wystarczy, że spojrzymy się w oczy.
On... Ale one ci tu wejdą.
W taki sposób. Nie.
Jak nie?
Jak mają wejść? Dostałem klocek dirta.
<laughs>
O.
Co dał?
Drewno.
Ja pierdzielę. Te perły tylko w drewno. Musielibyśmy zrobić to co jedynce, czyli budowlę taką, że, ciągnie, że od razu jak ciągniemy Endermany do siebie, to biegniemy do tej budowli. To musimy coś takiego zrobić na początku przed, przed Endermanami. I potem je ciągnąć do siebie i szybko do tej budowli biegnąć i się zabudować. Masz plan?
No.
Budujemy taką budowlę, w której będziemy stać i będziemy po prostu Endermany do siebie ciągnąć.
Ja sobie biorę na przykład liany teraz.
Tak jak ty to powiedziałeś. Na przykład ja teraz pójdę do tej budowli pod kamień. Teraz Enderman, gdzie jest Edek?
Eee.
W sumie, ty chłopie.
I dupa.
Ci robię wszystko, żeby... Ja tu stoję i ja ciągnę do siebie. Mam fajny plan jeden, wiesz jaki? Bo one tutaj schodzą w różne miejsca, tak? Jakbyśmy mieli plan jeden, którym one idą obok nas cały czas. <laughs> Jaki hacyk! Smog je bije. Edyk!
Halo. Halo.
Słuchajcie.
Mógłbyś się odzywać po prostu.
Jestem. Słuchajcie, tylko ja coś robię.
Fajnie, ale mógłbyś się odzywać po prostu.
Tak, tylko ja robię plan. O kurw.
Nie masz planu.
O.
To są trzy. Abacz. Idzie.
Ale... Dobra, niech biegnie.
Klocek postawił.
Ale ich tu jest. Zabity perła jest.
E. E, Taś,
Taś, taś.
Taś, taś.
Taś, tutaj jest. One szybko trafią.
One będą teraz... O. O, smok nam pomaga.
Tylko nie walnij smoka.
Wiem. O kurw, co to było?
Smok.
Aha, on stawiał Endermana, dlatego.
Dwa smoki. Czekaj, bo to jest piglin, to możemy handlować.
Per, perła.
Ty, to ja, to ja idę handlować, a ty zabijaj Endermany.
Sorry, smoku.
Trzeba, bo i tak z jednego wszystko się zrobi. Ja mam na przykład jednego tutaj.
Mamy fajnie, bo mamy Mamy trzy perły.
Tylko nie otwieraj.
Na ile potrzebuj, ile pereł potrzebujemy?
Ja mam dwie, więc mamy pięć. Czyli niech on się tam zajmie tym. To, a ja muszę wywalić coś niepotrzebnego.
Chodź.
Grzyby.
Taś, taś. Taś, taś.
Grzyby. Jezu, ale laguje.
Osiem. Pies! Dla ciebie! Proszę! Nie dać tą piglować. Handlować po prostu.
Ja mam dwa pigliny.
Piglinami z tą kusą nie da się handlować z nimi. Dobra, daj coś ciekawego, proszę.
Okay.
To ja ci dam... Stój, ja ci zrobię tu dziurę.
Butelkę wyrzucił.
Idź, idź. Tu. Chodź. Czekaj, muszę zrobić coś. Hacyk. Chodź.
Ja muszę teraz wyrzucić wszystko, czego nie potrzebuję.
Złoto! Złoto. Chodź tam.
Na przykład... Nie, piasek dusz się przyda, obsydian... A, nie wiem. Upuść.
Yy, czernit.
Tu masz raz.
Nie przyda się.
Rzuciłem mu więcej złota, zobaczymy, co mi da. Na razie niech rzuca. To niech leży, a on niech handluje.
To się nie przyda.
Ja to będę zbierał. Ja to będę podchodził i zbierał to cały czas.
To się nie przyda.
Wiesz? O, płaczący obsydian.
Yy, z tego mogę zrobić.
Mamy, mamy plusa. Mam trzy płaczące obsydiany. O kurw.
Ja mam sześć.
Stary!
Co się jeszcze nie przyda?
Posrało cię w dupie! Handluje się, a ty co? Przychodzisz mi tu nienacka. W dupie się posrało. Lepiej chodź tu już mnie nie patrz się. Kurw.
A, ja mam złoto. Muszę skraftować.
Źle. Handlujesz. Uuu, dziękuję. Masz jeszcze więcej złota. Proszę. Mamy pięć pereł. Bo on mi dał perły. Odkupiłem od niego perły. Stary, mamy perły. Mamy dużo pereł.
Fajnie.
A tego nie potrzebuję, sorry. Masz jeszcze złoto. Was, rób co chcesz. To jest twój... O, to dziękuję.
Laguje.
Ale pa, pięć pereł to jest duży plus. A ile potrzebujemy pereł, żeby stworzyć E, T, R, D, R perły? Ile tego potrzebujemy? Tyle.
dwanaście.
dwanaście pereł, a razem chyba potrzebujemy dwadzieścia, e, osiemnaście. Bo będziemy też lecieli za perłami. Żeby to jest e, ta.
Nie, tak z piętnaście przynajmniej potrzebujemy, no.
Okej.
piętnaście, no dobra, z osiemnaście, no dobra.
No. Bo będziemy też za nimi biegać, to, to jest wiadomo. Co to jest? Napiję się.
Możemy też dropnąć parę.
Okej. Wypier. Fajny ten wieśniak, powiem. Dziękuję. Fajne rzeczy mi dał, wiesz? Bo co on mi dał?
Nie wiem.
Potkę na odporność rawy.
Mam potkę na...
Dał mi potkę na odporność rawy. Dał mi ee, sześć płaczącego obsydianu. Jeden zwykły obsydian. Dał mi Girls Load. Ge, ogniska kula. Dał mi e, magiczny krem. Dał mi jeszcze oprócz tego perły zwykłe. R D perły zwykłe dał mi, wiesz? Mamy duży plus. Zaś gast! Lata tu.
Mamy dobrze, mamy duży plus, bo ja mam pięć pereł, ty masz ile? No sobie ile?
Dwie.
To mamy siedem. To byś ile musielibyśmy jeszcze pozbierać? Ile?
Jedenaście.
dwanaście pereł byśmy musieli pozbierać, bo jedną perłę mamy u siebie, to będziemy mieli dwanaście. I razem będziemy musieli jeszcze pozbierać. Czekaj, jak tu jedenaście, to już w sumie tu będziemy musieli zebrać dwanaście i potem jedna dodatkowa to daje nam trzynaście, czyli będzie, potem jak nie nam brakować, to da się wrócić. Wracamy do, wio- do naszej wioski?
No.
Ja odcinek skrócę, bo ten materiał trwa już pięć, e, trzydzieści dwie minuty, a ja go skrócę do czasu dobrego.
Przejdziemy... Skąd przyszliśmy? Stąd chyba.
Tędy. Mamy duży plus. O kurw.
Czekaj no.
Ja pier. Widzowie, mogę wam zdradzić, będzie live z tego serwera na pewno, z kosą, żeby już szukali czego?
Zabiłem dwa gasty.
Będzie live z tego serwera, postaramy się zrobić, gdzie będziemy szukali, e, jak to się...
Ej, mam za gasta.
Jak się nazywa to? E, to, co jest na Netherze, jest bardzo duża zbroja z niego, jak to się nazywało?
Netherite.
To będzie, zrobimy z tego live'a, będziemy szukali netherite'u i będziemy szukali pereł.
Nie, netheryt.
Zrobimy live'a, gdzie będziemy zbierali, gdzie będziemy zbierali perły i netherite będziemy zbierali. Bo, bo taki odcinek z tego to będzie nudny zbyt.
No.
To zrobimy live'a, jak znajdziemy czas z kosą, to zrobimy wam live'a z tego. Chodź. O kurw. O. Ty, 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 dobra, zaraz. Nie, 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 pomyliłem się. Idź zaraz, zombiaka. Idź, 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 idź. Kuźde, pomyliłem się. Idź, idź, idź. Kuźde, byśmy mieli zombiaka zombie, byśmy go zamkli. Mogłeś go zostawić, byśmy mieli zombiaka zombie.
No, dobra. Kiedy indziej.
Dobra. Ja daję itemy. Mamy, mamy sześć pereł, ja sam, razem mam siedem, bo ja sam jednej skrzynce perły.
Jest.
No dobra.
No to mamy razem siedem. Ty jeszcze daj swoje perły. To będziemy mieli więcej tych pereł. A tu sobie te netherowe.
Nie masz ich tutaj? Na górze?
Ja mam schowaną jedną perłę. Tylko ty daj swoją perłę. Wiadomo swojej perle, daj swoją perłę. Dałeś?
Creeper!
Gdzie?
Uważaj, na skrzynkach jest na górze.
Aha. Kurde.
Idzie. Leży.
No ja mam w swojej skrzynce jedną perłę. Zależy gdzie, bo nie pamiętam. A miałem jedną perłę, bo zbierałem. Zależy gdzie będę miał ją. E, co to było? E, przestań.
Szkielet.
Teraz widzę. Na serio? Stary. Na serio ja nie mam tej perły, co miałem?
Wiedźma. Creeper.
Na serio tej perły nie mam, którą miałem? Nie mam jej.
No widzisz, tak, tak właśnie dbasz o nasze interesy.
O kurw. Ja mam plan na nas.
Ten potkę.
Mam fajny pomysł, wiesz jaki? Żeby, żeby na kolejnym odcinku skupić się na dole, a ty się skupić na dole, a ja się skupię na tym. Bo już mam plan, patrz. Ty się skupić na dole, a ja się skupię na tym. Na tym, żeby to wyrównać.
O, dobra.
Tylko chodź, ja, ja zakon... pokażę, ile mamy. Dobra, zakończę klip. Jak się odcinek wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subika, jak będzie pod odcinkiem do trzech albo czterech łapek w górę. Bijcie na, do kan na kanał Kosy, na jego biznes możecie bić. Jak się odcinek wam to, to dziękuję za, za oglądanie i teraz wam pokażę, co sobie. Mamy osiem pereł, mamy pałacący obsydian, trzynaście, mamy dużo takich materiałów netherowych. Jak się odcinek wam podobał, to łapa, subik, a my się widzimy na kolejnym odcineczku i narka. I elo! Sub i elo.